Dzień dobry, witam bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym epizodzie Zagrajmy w Forza Horizon pięć. Tym razem krótki epizod na temat tego, jak będziemy otwierać losowania. Czerwona kurtka motocyklowa. Oh yeah! sto tysięcy. Spoko. Wolałbym samochody, powiem szczerze, no ale niech będzie. O, jest, Subaru. Jakaś niezbyt, ale spoko, to samochód lubię. Zebrać wszystkie, więc zobaczymy. O, ten mi się podoba, edycja Forza. To za chwilę tym się przejdziemy chyba. No nie pierdol, że cztery pory roku Vivaldiego. Mm. A i co tam wiecie? Jakiś klakson znowu. O, tak. Aventador, nie miałem chyba. Focus R S. Mm, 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 oh yeah. A trochę szkoda mi tego, tego Wulka, Vulcan A M R. Ja w życiu to samo na oczy nie widziałem. Fajnie byłoby go mieć. Mm, Honda, szybsza niż wygląda, kurwa. Przywitałem z gąską. O! Fiesta. Czy mamy Focusa, Fiestę? G T R. Klasyk. Czy coś złotego? Shelby. O, Shelby byłoby zajebiste. O nie, to jest te Shelby, kur... O, fucking. O, te Shelby to bym chciał mieć. Ojeju. Nie to, żebym był fanem samochodów, ale w filmie był. A jak, jak jeździ... Jak jeździ to? <laughs> Co to jest za samochód? O kurwa, a... To jest A, naprawdę? A osiemset to nie jest terenówka? To nie jest terenówka, to jest wyścigowy samochód? Ciekawe, zobacz. O kurwa, ty.
In four hundred meters, turn right.
Nawet przyspiesza, to nie jest tak.
Turn right.
Ale waga, no widać, że na przodzie ten... Ciężar jest na przodzie.
In four hundred meters, turn left.
Ale przyjemny samochód. <laughs> Ale dziwak straszny.
Turn in four hundred meters, turn right.
Naprawdę dziwak, ojeju. <laughs>
You have arrived.
Mm, co ja jeszcze chciałem? E, chciałem jeszcze zobaczyć. Mm, chciałem pójść do domu, tak? I zobaczyć jeszcze mój samochód. Już poza samochodem chciałem zobaczyć jeszcze e, moją postać dostosować. Czy ja mogę zmienić ubrania jakieś? Nie pamiętam, co moja postać ubiera. O Jezu, mam podkoszulek tylko. O, patrzcie, teraz mogę to ubrać. Nice, ale teraz trochę, trochę nie pasują te spodnie. Mogę to jakieś legendarne kupić, czy coś? Epickie. Legendarne są zablokowane, serio? A ja muszę wylosować, ja nie mogę kupić po prostu. Dlaczego? No, dziwne, dlaczego to już jest... No spoko, no ale można kupować buty i... Mam to nakrycie głowy, bardzo niefortunne bym powiedział. Mogę maseczkę ubrać, nie wolałby, wolałbym nie. I to jest Wellington. Daniel Wellington. Tylko jakiś wiadomo, robiony najichniejszy. Nadgarstek, ale gdzie ona go nosi niby? Bo nie masz go przecież. Kurtka zasłania, czy jak? Nie no, rękawiczki widać. Nie rozumiem tego. Ale spoko. E, warsztat. Moje samochody. Ja bym chciał moją, mojego Porsche. Pokaż samochód. Nie wiem, czy to jest to, co ja chciałem zrobić. Znaczy, imo to nie, tak nie wygląda mój samochód. Nie wiem, dlaczego on jest czerwony tutaj? <laughs> Wow. O, teraz jest mój. Ulepszenia i tuning. Klaksony. Aha, to ja nie muszę tak robić. Klaksony muzyczne. Spoko.
Jak ja odblokowałem? Aha. Spoko. Coś jeszcze? Spoko. Spoko. Najlepszy. Nie wiem, co mam zrobić. No tyle. <laughs> Tyle, no. Okej, no tyle było z losowania. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć! Dziękuję bardzo za oglądanie mojego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie, żeby kliknąć kciuk w górę, zasubskrybować i kliknąć dzwoneczek wszystko, aby zawsze być na bieżąco. Jeżeli macie coś do napisania, napiszcie komentarz, dzięki temu będę wiedział, że jesteście, że wam się podoba i przede wszystkim, że chcecie, żeby tych materiałów pojawiało się więcej. Dodatkowo, jeżeli chcecie się wdzięczyć za to, co robię i podoba wam się moja praca, pamiętajcie, że, klik-, że możecie kliknąć w moją nazwę, wejdziecie do strony głównej mojego kanału, kliknąć opcję wesprzyj i za dwa złote, dziesięć albo trzydzieści zostaniesz wspierającymi e, według waszej tutaj chęci i potrzeby oddania trochę tej dobroci w moją stronę. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do usłyszenia i życzę wam miłego dnia. Bardzo serdecznie dziękuję wszelkim wspierającym za to, że jesteście. Dziękuję tym, którzy byliście wspierającymi i dziękuję wszystkim tym, którzy po tym właśnie filmiku zdecydowaliście się na wsparcie. Przede wszystkim to nie jest tak, że wspieracie osobę, która ma tysiące widzów. Wspieracie małą społeczność, której dzięki każdej osobie z was, każdej złotówce, którą mi przelejecie, każdym dwóch złotym, którym jesteście wspierającymi ptasiakami, za każdą tą jedną osobę bardzo serdecznie dziękuję i za każdą tą złotówkę dziękuję, ponieważ dzięki temu po prostu mam chęci, mam motywację i przede wszystkim mam dodatkowe finanse, które pozwalają utrzymać, te, utrzymać ten kanał i utrzymać wszystko, co się wokół niego dzieje, włącznie z kosztami prądu, kosztami e, kupowania nowego sprzętu, kupowania nowych gier e, i w ogóle całego czasu, który spędzam, czy to nagrywając, czy to streamując i czy to jeżeli w przypadku wielu, wielu sytuacji e, rozmawiając i wspierając osoby, które w jakiś sposób czują się gorzej.
You're listening to Pulse.
Więc moja działalność jest bardzo szeroka i cieszę się, że doceniacie ją.
I'm your host, Amy Simpson. And here are three words I never expected to say, but I'm glad I get to.
Jeżeli ktoś z Was czuje się gorzej i chciałby ze mną porozmawiać i ma jakieś takie problemy, możecie do mnie napisać, zagadać.
Mexican car wrestling.
Wszystko na Discordzie, a link do Discorda w opisie.
It seems the legendary wrestler El Campeon has been tracked to a hideout. Very interesting.